Matko Boska, mówię.
Bardzo pięknie. I witam bardzo serdecznie w odcinku kolejnym z Tomaszem nad wodę. Obiecany odcinek z Wróblowej, właśnie jest godzina wieczorna. Postanowiłem nagrać odcinek jeszcze za dnia. Tutaj są jakieś skubnięcia. Zdjęcia. Tak tam wziął leszcz. Zobaczymy, co weźmie teraz. Mam tutaj zanętę. Piękną, pachnącą waniliową. Zanęta jest na liny i na karasie. Tutaj natomiast mamy różne makarony, ryże. Co tu mamy? Makaron gwiazdki. Makaron gwiazdki 2.
Może bo wysypiesz to.
Ups, makaron gwiazdki 3 i kulki ciasta, kukurydza i ryż preparowany. Wędka gruntowa ta sama. To tutaj co była, o, coś się odzywa. Jak widzicie, mam dzisiaj bardzo szczęśliwy dzień, już nawet nie liczę, która to moja ryba. Tak więc będę robił takie urywki filmowe co jakiś czas, ponieważ zostałem tutaj na noc, więc może coś zobaczycie, aczkolwiek będę robił również zdjęcia złowionych ryb nocą, bo nocą to raczej będzie ciężko nagrywać, chociaż mam flesza. No i jeszcze, o właśnie.
I mam tak. Białe robaki i czerwone.
To są pinki.
Czerwone. No pinki, pinki, czyli takie czerwone robaczki
Kurwa, no nie. Boże, czy ty to widzisz?
raczej, nie?
Nie.
Jeszcze nie używałem. Białe są bardzo dobre, bardzo, bardzo skuteczne. Tu mam jeszcze podpórkę, którą nie używam. Mamy sygnalizatory brań. Tutaj nie działa, bo tu wiadomo, tutaj mamy spławik zarzucony tutaj. Nie wiem, czy widać, ale skubnięcia są jak najbardziej.
Nie.
Tutaj na razie coś ucichło. Zobaczymy. Nie ma wiatru, także nie znosi spławika na jedną stronę. O, kolejne piknięcie. Czyli znaczy, że coś skubie. Może Leszek wpadnie. No nie wiem, zobaczymy.
Tu jest. Szukam tej cienkiej bluzy.
Wspólnie ze znajomymi robili ognisko i piekliśmy kiełbasy. Pyszne byli.
Teraz będę przewijał spławikówkę, bo podejrzewam, że robak został zjedzony. Ale zobaczymy. Zobaczymy. O, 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 o. O. Trochę taki zmęczony ten robak, aczkolwiek nie jest zły, nie potrzeba zmiany. Dobra.
Może
Dokonamy zarzutu jeszcze raz.
cieplej.
Dokonamy zarzutu jeszcze raz.
Uciekaj, bo cię potrąci.
Może tym razem coś weźmie. Rzut jest dobrze ustawiony, cała reszta jest dobrze ustawiona. Nic więcej. Tylko łowić. A tutaj pika od czasu do czasu. I nic poza tym jeszcze szkiełko stara wywalił. Także nic poza tym. A tutaj trzeba patrzeć, bo tutaj brania są
Tam coś bierze chyba. Widzisz?
dosyć, dosyć często.
Zatapia się.
No coś tam się zatapia. To szkiełko za chwilę naprawię. Tu teraz się trzeba skupić na tym, bo to może się dziać coś.
Coś nie coś. Zobaczymy. Latarka latarka jak przestała. Godziny wieczorne, to już ryby idą spać. Ale nie. Może coś weźmie. Może w nocy coś z gruntu przewali. Nie wiem. My wracamy za chwilę na jakimś ciekawym braniu. Ja złowiłem kolejną wspaniałą rybeczkę.
O kurwa!
Haczyk. Nie wiem, czy zdolny do wyhaczenia. O, sama się <laughs> raczej wyhaczyła. Malutka, bo malutka, ale jest. Tak jak mówię, nie liczę już która. To było ich już kilka, kilkanaście. Za chwilę przełożymy sobie raczej na grunt, bo tutaj już będzie ciemno, to na spławik nie będzie widać. A na grunt będziemy słyszeć, więc wracamy, jak przełożymy na grunt. Minął czas dla tej gruntówki. Skubnięcie było ostatnie niedawno. Nie poskutkowało żadnym braniem, więc trzeba zwinąć. Ale nie wykluczone, że coś siedzi, ale raczej wątpię, bo nic nie szarpie. Z połowy stawu zwijam. O, już coraz bliżej płynie jak torpeda. Zanęta się rozpuściła najprawdopodobniej. Tak. Ani przynęty, ani zanęty, nic.
Ani torpedy.
No, więc wracamy za chwilę. Zarzuciliśmy drugą gruntówkę. Może ta ma troszeczkę bardziej elastyczną szczytówkę, ale powinna wytrzymać. Ściemnia się, więc jak będą jakieś większe ryby, czy w ogóle jak będą ryby w nocy, to albo będę robił zdjęcia, albo nagrywał z lampą. Zobaczę. <laughs> Zobaczę jeszcze, jak to będzie. Na razie przerywamy nagranie i widzimy się już na jakichś konkretniejszych braniach. Mamy teraz już ciemno, pikań praktycznie w ogóle nie było. To próbujemy sobie jedną wędkę podciągnąć trochę. O kilka centymetrów.
No może jeszcze ociupinkę.
No, jeszcze raz możesz.
Dobra, tak gdzieś tyle. Puścimy.
Jak głośno słychać teraz, nie? Wszyscy myślą, ale ano ma branie.
I czekamy na brania. No, więc teraz przewiniemy sobie drugą gruntówkę. Tutaj zrobiliśmy podciągnięcie. To teraz tą przewiniemy, bo na tą w ogóle odezwu nie ma żadnego. Nie widzę dokładnie koszyczka, ale dam radę zwinąć. Wilgoć strasznie już łapie. Wszystko mokre, cała wędka mokra. Poświeć mi teraz tamtą stronę, bo nie widzę. Aha, tutaj, dobra. I o. Więc tutaj teraz takie jeszcze jedno info, o którym nie wspomniałem na samym początku odcinka, kiedy pokazywałem rodzaje tej przynęt, zanęt. Wspomniałem o kilku makaronach, a nie powiedziałem, że jeden z makaronów, właściwie każdy z makaronów jest nasączony innym aromatem. To waniliowy, to tam migdałowy, ale również jest czosnkowy. Tylko wiadomo, lepszy byłby czosnek wyciskany, większy aromat, znaczy lepszy aromat, ale niestety nie mieliśmy wyciskanego, więc użyliśmy granulowany. No i zobaczymy, jak on się sprawdzi właśnie na tej wędce. Na tą wędkę zarzuciliśmy makaron właśnie z czosnkiem granulowanym i zobaczymy, jak to się tam będzie, jak to ryba zaakceptuje. Ja tutaj przed chwilą słyszałem, że coś pikło, to może coś będzie. Zobaczymy. Jak na razie czekamy na brania.
Płonie ognisko i płoną teczki, oczyszczenia nadszedł czas. Hej Polacy, hej Boże owieczki, niech ta pieśń ostudzi nas.
No to tak, mamy godzinę 1:30 nocy. Brań nie było żadnych. Minimalne dziubnięcia w dużych, a nawet bym powiedział bardzo dużych odstępach czasu. Jest bardzo zimno, nie
Byłem ostatni na ryneczku i kupiłem piękne różowe kalesony.
wiem, czy to widzicie, para mi z ust idzie. Temperatura bardzo spadła.
Grunty zarzucone, tak jak wcześniej, wiadomo, robiliśmy przewinięcia, no ale tego nie nagrywaliśmy, bo to bez sensu było i zastanawiamy się właśnie, czy za chwilę nie udamy się na jakieś 2 godzinki zdrzemnąć do namiotu, bo nie ma sensu siedzieć, skoro nie ma brań. Zdrzemniemy się 2 godzinki, wstaniemy gdzieś tak może koło trzeciej, to brania będą większe, może brania się zaczną, może troszeczkę się ociepli, to będzie się przyjemniej siedziało, a przynajmniej nie będziemy tak strasznie zmęczeni. Więc my się widzimy już na tych, jak troszeczkę się na polu rozjaśni, albo jak będzie jakaś ryba, to zrobimy zdjęcie, więc widzimy się potem. No więc my żeśmy się trochę drzemnęli, nawet bym powiedział dłuższą chwilę, bo mamy prawie wpół do szóstej, jak widzicie, tam słońce wstaje. Mieliśmy czekać tylko 2 godziny, ale było strasznie, ale to strasznie zimno. I tutaj mój operator Dawid dzisiaj przed chwilą natrzaskał trochę leszczy z gruntu, więc niewykluczone, że nie złowią się. Tutaj wczoraj dostaliśmy od panów tutaj, co też łowili, dostaliśmy dendrobeny. O, dziubie coś na tamtą wędkę. Trzeba uważnie obserwować. O, może siadnie leszcz jakiś. Żeby ja sobie, prawda, powstanę. Nagle doszło do niezwykłego w skutkach uderzenia. O, skubie, skubie. Resztę nocy w ogóle brań nie było, bo to też zimno, ryby nie chciały brać. Teraz nagle słońce wstaje. Ryby się obudziły, odzyskały chęć do życia. Teraz biorą. Także my wracamy, jak będziemy jakąś rybę ciekawą holować.
Myśleliśmy przed chwilą, że będzie jakieś branie, a to tak naprawdę ja zawadziłem o tak nogą i już przez dłuższy czas nie ma brań w sumie, więc trzeba przewinąć. Na początek przewiniemy tą wędkę tutaj po prawej stronie. I teraz założymy przynętę i możemy rzucać dalej. Ja już sobie tutaj zwinąłem, musiałem ściągnąć kukurydzę. Nie była nadgryziona, ale nie zaszkodzi zmienić na nową. Mamy jeszcze dużo w puszce. Zauważyliśmy, że żyłka przy tej wędce tutaj strasznie się skręca. Prawdopodobnie będziemy ją musieli wymienić wkrótce, zanim wyruszymy w następną jakąś podróż. Tutaj mamy porobione, mój operator Dawid porobił kulki do rzucania. Ja teraz załaduję koszyczek i założę jakąś kukurydzę. Zasypujemy i ubijamy. Możemy jeszcze dosypać, podsypać. Możemy to mocniej ubić, będzie twardziej, a rozpuści się bardzo dobrze. Rozpuści się nawet lepiej niż na ujeździe. Mamy elegancko założone. To jest standardowy koszyczek, nie tak jak w przypadku koszyczków typu wirek, że jest sprężyna i jak jest tak gdzieś w połowie już rozpuszczone, to wyrzuca resztę tej przynęty. Dobra, to mamy. Teraz pora założyć kukurydzę, ziarno dokładnie.
Ciacho. Ciacho.
Albo ciacho, albo
Tam jest.
to co, kukurydzę zakładamy?
Ciacho. Kulkę z ciacha.
Kulkę z ciacha, dobra. Teraz sobie to jakoś gdzie to jest? O, tutaj.
Weźmiemy troszkę. Nie dużo, tak gdzieś na początek może z tyle, jak coś to się można będzie jeszcze dobić. Ubić troszeczkę bardziej. Zakładamy. Potem oczywiście musimy to dobrze zamaskować, żeby ryba za bardzo to nie widziała. Taką... Jestem po prostu mistrzem mistyfikacji po prostu.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie!
Może jeszcze odrobineczkę. Ciasto bardzo ładnie pachnie. To jeszcze tak. I jeszcze się ukułem przy okazji. Zbyt mocno. O, okleimy cały haczyk. To nie będzie tak widoczne. No, założone jako tako, zamaskowane również jako tako. Zanęta założona. Pozostało nam nic innego, jak tylko rzucać i czekać na brania.
No.
Mam rybę. Zbliża mi się właśnie do brzegu. Właśnie ją holuję. Jednak nie się rzuca.
Co to jest za ryba?
Te takie czerwone płetwy to wzdręga.
No, bardzo ładna wzdręga.
To chyba największa wzdręga, jaką jak na razie złowiłem tutaj. Tak więc jest dobrze i łowimy dalej. No, także my połowiliśmy trochę ryb, wszystko się tak szybko działo, że nie zdążyliśmy zrobić zdjęć. Za chwilę się będziemy zbierać, więc skończymy dzisiejszy odcinek.
Tak było ryb.
Ja tutaj sobie jeszcze może kilka rzutów zrobię. O, właśnie coś brało. I do zobaczenia w następnym odcinku.